Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. W końcu wróciłem na dłuższy czas do domu. Mogę swobodnie nagrać dla Was vlog na temat nowości, które pojawiły się w sklepach IKEA. Jak pewnie wiecie, bo czytaliście, albo też choćby słuchaliście u mnie we vlogach, w Ikei pojawiła się seria BYGGLEK, czyli pojemniki na klocki, ale nie tylko. Głównie chodzi o to, że te pojemniki klockami można ozdobić. No i mamy takie cztery produkty, zaraz Wam je pokażę, powiem, ile kosztują, a później pójdziemy sobie oczywiście tam, o, na mój stół i Wam to pokażę wszystko z bliska, zobaczymy, jak to wygląda w środku, jak to jest wykonane, jak wyglądają pudełka. No i chyba tyle. No ale dobra, jeśli chodzi o kwestie produktowe. Za 50 zł bez grosza możemy kupić albo coś takiego, czyli tutaj mamy takie trzy niewielkie pojemniki, one rzeczywiście, jak ja je sobie oglądałem na żywo, są bardzo małych rozmiarów. Jeszcze nie wiem w sumie, jakie jest zastosowanie tak na dobrą sprawę takich pojemników, bo są po prostu małe. Tam można, nie wiem, może jakieś guziki trzymać, nitki czy coś takiego. Jakby najmniej zastosowań znajduję po prostu dla tego modelu. Również za 50 zł bez grosza można kupić taki pojemnik. Jakie on ma wymiary? 26 na 18 na 12 cm. Za 60 zł bez grosza jest pojemnik największy. I tam gdzieś pewnie wymiary widzicie, albo i nie, bo ja je widzę. 35 na 26 na 12. I za 70 zł bez grosza możecie kupić taki zestaw klocków LEGO. Tutaj mamy chyba 201 elementów, jak dobrze pamiętam, więc cena raczej mało sensowna, dość drogo po prostu jak na zestaw podstawowych klocków, ale będziemy sobie to oglądać i oczywiście weryfikować, czy to się opłaca, czy nie. I myślę, że też istotna informacja dla Was jest taka, że jeśli nie macie sklepu IKEA gdzieś w pobliżu, ja akurat mam, bo pojechałem 15 km od domu, więc mogłem to po prostu kupić na miejscu, ale jeśli nie macie, pamiętajcie, że tam jest opcja kupowania online. Już widziałem, że na Allegro czy też w jakichś dziwnych sklepach pojawiają się te same produkty w zawyżonych cenach. Kupicie je po prostu na stronie IKEA i zapłacicie normalną kwotę za wysyłkę, a nie będziecie przepłacać tej ceny bazowej. Lepiej chwilę poczekać, niż po prostu dać się wystrychnąć na dudka. No dobra, idźmy na stół, zobaczmy, jak to wszystko wygląda z bliska. Zobaczmy zatem, jak wygląda pierwszy zestaw BYGGLEK. Przypominam, cena tego zestawu 49,99 i mamy tutaj trzy pojemniki. Jeden większy, dwa mniejsze. Jeśli chodzi o zamknięcie, dobra, tutaj będę się musiał znowu trochę nakombinować i standardowo coś potargać, ale wszystko pasuje, więc powinno się lżej otwierać, ale może nie tym razem. Dobra, otwieranie jak na pierwsze podejście. Cyk, dobra, tak to pójdzie, nie jest źle. Jeszcze tutaj sobie oderwę to jedno skrzydełko i mogę wyciągać zawartość.
Albo i rozsypać zawartość, bo przecież co w tym złego. Dobra, pudełko wędruje sobie na bok i wyciągamy te pudełka już właściwe. Mamy tutaj oczywiście na każdym studzie logo LEGO. Spoko. Oczywiście musi to być wszystko oryginalne, żeby to nie wyglądało jak jakaś tania chińszczyzna. Co do samego pudełka, to jego jakość i wykonanie, tak szczerze mówiąc, mogłoby być nieco lepsze. Ale dobra, to zaraz będziemy jeszcze wszystko sprawdzać, bo tutaj mam wrażenie, że przez to, że te ścianki są puste, ma się wrażenie, że to jest po prostu takie lekkie, że to jest odlane z takiego dość kiepskiego plastiku. Sam plastik nie jest zły, tylko to uczucie lekkości, mam wrażenie, że rzeczywiście wpływa na taki troszeczkę negatywny odbiór samej jakości tego produktu, ale jak sobie tak stukam, też to nie sprawia wrażenia, że będzie plastik, który się będzie łatwo rysował. Rzeczywiście pod kątem tej zewnętrznej powłoki on wygląda ok, tylko ta lekkość troszeczkę przeszkadza. No dobra, mam tutaj jakieś elementy, od razu będzie można sobie wpiąć. O, i już od razu można robić panoramę z kalendarza adwentowego LEGO City. Co do montażu tych pojemników, nakładamy je po prostu na siebie w ten sposób, w dowolny tak właściwie. Możemy oczywiście to włożyć tak i tak i docelowo to jest taka konstrukcja, jaka była w pudełku. No i mniej więcej tak się to prezentuje. Tylko do czego znaleźć zastosowanie, <laughs> jeśli chodzi o te pojemniki, bo naprawdę przez grube ścianki mam wrażenie, że do środka zbyt wiele nie włożymy. Ten pojemnik jest w dokładnie takiej samej cenie jak poprzedni zestaw, czyli 50 zł bez grosza. Mamy tutaj pojemnik o wymiarach 26 na 18 na 12 cm. Otwieram go dokładnie tak samo jak ten zestaw pierwszy i wyciągam zawartość. O, tutaj już mamy instrukcję, no bo tamte pojemniki były oczywiście złożone w całości. Tutaj mamy już moduły. No i standardowo, jak to z produktami z Ikei bywa, trzeba to sobie złożyć. Mamy 6 elementów. Tutaj sobie odkładam na bok pokrywę. Zaglądam oczywiście do instrukcji, którą w kilku krokach trzeba będzie wykorzystać do złożenia tej półeczki, czy też pojemnika właściwie. No i dobra, biorę sobie te boczne segmenty. Patrzę, jak to jeszcze wygląda od tej strony, czyli nasuwamy po prostu sobie te fragmenty, tylko z tej strony. Już zgłupiałem, dawno mebli z Ikei nie składałem. Dobra, aha, okej, w ten sposób. I w ten sposób napinamy jeszcze sobie oczywiście też ten segment, oczywiście razem z tym, tu się wszystko musi zgadzać.
Co jest jasne. I teraz tak, tu już to mamy wpięte. Odwracamy sobie to w ten sposób i wpinamy jeszcze tą podstawę. I w momencie, kiedy wpinamy podstawę, kontenerek jest gotowy. Bierzemy sobie oczywiście tą pokrywę ze studami i domykamy pudełko. No i to pudełko już według mnie jest sensowne, jest dość sporych rozmiarów, możemy sobie tutaj rzeczywiście całkiem rzeczy dużo zabudować. W środku też tej przestrzeni jest całkiem sporo i też w jego przypadku już się nie ma takiego wrażenia, że to jest takie bardzo lekkie. To oczywiście też przez gabaryty, ale tak na dobrą sprawę, jak już sobie to wszystko tak weźmiemy, o dobra, przypnijmy brzeszczota jeszcze, cyk, brzeszczot jest, możemy sobie tutaj oczywiście coś montować, robić jakieś panoramy i tak na dobrą sprawę te pudełka też mogą stać się takimi ozdobami pokojów, bo coś tam do środka można wrzucić, a tutaj sobie oczywiście coś zbudować. No to naturalnie zostało nam jeszcze jedno pudełko, największe, jego cena wynosi 60 zł bez grosza, 35 na 26 na 12 cm to jego wymiary. Otwieram, o, zakładam, że składanie, czyli ten cały montaż i zawartość będzie bardzo podobna jak w przypadku poprzedniego pudła. Dobra, jest instrukcja, są oczywiście elementy niezbędne do złożenia tego kompletu. Jeśli chodzi o elementy, dokładnie jest ich tak samo 6, ja tylko sobie to pudełko odłożę na bok. No i dobra, złóżmy zatem to pudło. Tutaj zakładam, że to będą te elementy końcowe, więc wpinamy sobie to dokładnie tak samo jak w przypadku tego poprzedniego pudełka bygglek. Tylko jeszcze sobie to obrócę, żebym nie wpiął w złą stronę. Montaż jest naprawdę szalenie prosty. Jak zobaczycie raz, to już później możecie sobie ze 100 takich pudełek złożyć. I teraz tutaj mamy pokrywkę, a tutaj oczywiście mamy tą podstawkę. Cyk, cyk, żeby we wszystkie te miejsca sobie to wpadło i żeby to się dobrze złączyło. Chyba strzeliły wszystkie miejsca. No i naturalnie nakładamy pokrywkę i rzeczywiście to pudełko jest już największych gabarytów. Tutaj możemy włożyć całkiem sporo jakichś takich bibelotów, które niekoniecznie muszą nam zagracać miejsce, a to oczywiście możemy sobie ozdabiać jak tylko chcemy. Ale myślę, że i tak wielu z Was bardzo mocno interesuje ten zestaw, czyli zestaw LEGO o numerze 40357 bygglek, bo chyba tak się po prostu nazywa. Mamy tutaj, z tego co pamiętam, właśnie chyba 201 elementów. Cena tego zestawu to 70 zł bez grosza. Tutaj możecie sobie zobaczyć taki schemat, który informuje nas o tym, co znajduje się w środku, czyli dwie klasyczne minifigurki. To jest akurat świetne, bo dostajemy po prostu figurki z klasycznymi buźkami, różne nakrycia głowy, włoski i tak dalej, trochę jedzenia, trochę akcesoriów, jakieś okna, drzwi, no i też cegiełki do budowania różnych scenek, które możemy oczywiście odtwarzać w pojemnikach bygglek. Tutaj standardowo nacinamy sobie te plomby. Na pewno na plus warto zaznaczyć to, że pudełko jest z takiej fajnej, grubej tekturki.
Którą ja lubię, która często jest zarezerwowana dla różnej maści serii na licencjach. I jeśli chodzi o zawartość, znajdziemy tutaj 4 worki z klockami i taką oto instrukcję. Zaraz zobaczymy, jak wygląda instrukcja. Pewnie tutaj będą po prostu wskazówki, jak się bawić, co można z tego złożyć i tak dalej. A jakże, nie myliłem się, tylko sobie rozłożę. Dobra, mamy tutaj pokazane właśnie jakieś takie koncepcje, że możemy sobie zrobić kaczkę, że możemy zrobić łóżko, jakiś samochód, kwiatek, zakładam, że drzewo, samolot, jakąś kuchenkę, na której można właśnie topić pewnie masełko, czy też jakieś fikuśne psiaki. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj możecie też zobaczyć, jak można te pomniejsze byggleki łączyć w większe i tworzyć różnej maści takie unikalne światy. Jest też instrukcja używania separatora. No i to właściwie tyle. Czy jest sens to otwierać i Wam dokładnie pokazywać? Szczerze mówiąc, wysypię to ok, ale tutaj mamy naprawdę całą masę podstawowych klocków i jak tak sobie myślę, jako starter kupić jeden taki zestaw, tak na zajawkę, może to i ma sens jakiś, ale jeśli chodzi o kupowanie tego w większej ilości, zdecydowanie tutaj sensu nie widzę, po prostu lepiej jest sięgnąć po jakiś zestaw LEGO Classic czy też LEGO Creator i po prostu się pobawić. No bo zobaczcie, mamy tutaj jakieś takie ramy drzwi, mamy trochę plate'ów, mamy trochę brików. Tutaj jeśli chodzi o pomniejsze elementy, no to znalazły się różnej maści akcesoria typu kubek, jakaś czapka, kiełbasy i tak dalej. Więc mamy też z tego co widzę elementy zapasowe, bo tutaj kiełbasa była jedna, a są dwie, więc jakieś zapasówki się pojawiają. Pojedyncze plate'y z jumperami też tutaj widzę. I tak to mniej więcej wygląda, więc szczerze mówiąc ten zestaw szału nie robi, bardziej podobają mi się po prostu te pojemniki na klocki. O, i klasyczne buźki minifigurek, to zdecydowanie na plus. I tak to wygląda, no kurczę. Zestaw szału nie robi, nic mi nie urwał, ma ładne pudełko, bo jeśli chodzi o ozdobienie, to naprawdę to wygląda świetnie, w takim prostym, ale bardzo atrakcyjnym dla oka stylu. Natomiast pojemniki bygglek zdecydowanie bardziej mi się podobają, może za wyjątkiem tych małych, bo mam wrażenie, że tak jakby one były trochę gorsze jakościowo, ale one po prostu są bardzo lekkie. Natomiast to możecie sobie darować, bo kupując byggleki, kupujecie po prostu sobie jakiś większy zestaw klasycznego LEGO i macie pewnie jeszcze więcej frajdy. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!